Co czeka nas w pierwszym wyzwaniu? To lemoniada! Ojej, wygląda na to, że babcia nie może się doczekać, żeby zacząć gotować. Zaczęła kroić cytrynę w równiutkie plasterki. Właśnie tak. Teraz wkładaj do dużej szklanki i dodaję trochę cukru. Ej, wyluzuj, babciu! Co ci zrobiły te cytryny? Spokojnie, nic się nie stało. Teraz dodajemy wodę gazowaną. Świetnie i mieszamy. Troszkę lodu i mięty. Dobra robota, babciu. A teraz kolej szefowej kuchni. Pokażę wam, jak zrobić prawdziwą lemoniadę. Przy okazji to mój popisowy przepis. Najpierw cienko kroimy ogórka. Skręcamy te plasterki i wrzucamy do szklanki z lodem. Ach, co za zapach! Do szklanki wlewamy zieloną herbatę. To mój ulubiony rodzaj. Teraz kroimy limonkę, wrzucamy jeden kawałek do lemoniady, a drugiego używamy jako dekoracji. Przyozdabiamy jeszcze ogórkiem i świeżą miętą. To jest to! Perfekcyjnie! Wow, jak fajnie! Ojej, poniosło mnie z tym napojem. Chwileczkę! Mam dobry pomysł. Nalewamy napój do szklanki. O tak, owoce też się przydadzą. Dodajemy cukier, im słodszy napój, tym lepszy. Teraz to wszystko blendujemy. Dodajemy masę do naszego napoju. Mieszamy. Wlewamy owocowy syrop. Będzie jeszcze słodsze i jeszcze smaczniejsze. Dekorujemy lemoniadę i gotowe. Dobra robota, Jane. Spójrz na tę lemoniadę. Myślę, że Mary będzie zachwycona. A może wolałaby przepis babci? A może lemoniadę szefowej? Nie mogę się doczekać, żeby się przekonać. Próbuj jak najszybciej, Mary. Najpierw wzięła lemoniadę szefowej kuchni. Co? Mary w ogóle nie lubi smaku tej lemoniady.
Oh.
Niewiarygodne. Cóż, próbujmy dalej. Lemoniada babci. Nieźle. Został tylko napój siostry. Ciekawe, czy posmakuje Mary. O wow! Mamy zwycięzcę! Jest nim Jane. Gratuluję zasłużonej wygranej.
What?
Wow, jak dużo składników! Co będziemy gotować?
Let's go!
Rybę? Nieźle. Zobaczmy, kto jest najbardziej uzdolniony w gotowaniu tego dania. Wygląda na to, że babcia nie ma czasu do stracenia, ponieważ bierze kawałek ryby i wrzuca go od razu na patelnię. Yy, okej. Spróbujmy zrobić to, co babcia. Co za zapach. Dobra, chyba ujdzie. A póki co pogram w moją ulubioną grę. Okej, czas obrócić rybę. Troszkę soli. Troszkę pieprzu. Cudownie, po prostu cudownie. Co? Chyba nikt nie wie, jak przygotować rybę. No to ja wam pokażę. Na początek potrzebujemy troszkę pomarańczy, troszkę przypraw, trochę oleju. To wszystko. Teraz obtoczymy rybę w naszej cudownej panierce i usmażymy.
Ach, prawie zapomniałam. Będziemy potrzebować tego wszystkiego. Doskonale. Wrzucamy to do blendera, trochę soku pomarańczowego dla smaku. I nadszedł czas, żeby zblendować nasz sos. Uwierzcie mi, mało kto próbował czegoś takiego. Tymczasem nasza ryba jest już odpowiednio wysmażona. Kładziemy ją na talerzu. Teraz moja ulubiona część. Serwowanie. W mojej restauracji podajemy rybę w ten sposób. Limonka i nasz firmowy sos. Proszę bardzo, na koniec troszkę zieleniny. Idealnie. Ej, dziewczyno, chcesz tu wzniecić pożar? Powinnaś być uważniejsza, Jane. Zobacz, co się stało z twoim kawałkiem ryby. Ale kończy nam się czas. Trzeba będzie podać taką, jaką masz. Nie wygląda najlepiej, delikatnie mówiąc. Czego nie można powiedzieć o rybie babci. Dobra robota. I na końcu danie szefowej kuchni. Taki serwis doceni każda restauracja. A co doceni Mary? Zaraz się przekonamy. Chyba od razu zrezygnowała z dania Jane. I przeszła do porcji babci. Posmakowało jej. Ale czekaj, Mary, nie jadłaś jeszcze ryby szefowej. Okej, chyba danie restauracyjne nie przypadło Mary do gustu. Przykro mi, szefowo, ale tym razem serce Mary skradła babcia. To takie słodkie. Nadszedł czas na trzecie wyzwanie. Zobaczmy. Babeczka! Ciekawe, który z naszych zawodników jest najbardziej wykwalifikowanym cukiernikiem. Babcia oczywiście wie o pieczeniu bardzo dużo. Od razu zaczyna wyrabiać ciasto. Popatrzcie na tę prędkość. Super! Babcia dodała już wszystkie składniki. Czas na ubijanie. Ubijamy ciasto jak należy. No i oczywiście potrzebujemy jeszcze foremek do babeczek. Jakie one są piękne! Delikatnie wlewamy ciasto do foremek. Właśnie tak. Pozostało już tylko wstawić je do piekarnika. Ekstra, dobra robota, babciu. A teraz czekamy. A jak sobie radzi szefowa kuchni? Jej ciasto jest prawie gotowe. Teraz dorzuca owoce. Ojej! Ubija je razem z masą. Jak ładnie. Co dalej? Czas na wyciągnięcie foremki. Wlewamy naszą piękną czerwoną masę do dużej formy na muffinki i wstawiamy do piekarnika. Super! Jak fajnie! A co u mnie? Kurczę, to ubijanie ciasta jest mega nudne. Ale mam pomysł. Widziałam ostatnio taki lifehack. Oto on. To genialne. Więc ja też mogę tak łatwo zrobić babeczkę. Wow! I też mi tak ekstra wyjdzie. Dobra, decyzja zapadła. To lecimy. Zaraz zobaczymy, jak działa ten lifehack. Do mleka dosypujemy rozpuszczalne kakao i trochę syropu czekoladowego. Świetnie, a teraz mieszamy. Powstałą masę wlewamy do kubka. Piekarnik nie sprawdzi się w przypadku tego przepisu. Będziemy musieli użyć czegoś innego. Mikrofalówki. Super! Wkładamy to do mikrofalówki, a teraz musimy tylko czekać.
O, myślę, że babeczki babci są gotowe. Jaka apetyczna skórka. I ten zapach. Układamy babeczki na talerzu. Troszkę cukru pudru na wierzchu. Myślę, że babeczka szefowej też jest gotowa. Wyjmujemy ją z piekarnika. I oczywiście szefowa musi ją podać w wyjątkowy sposób. Och, jak dużo bitej śmietany. Co może być lepszego niż połączenie owoców i bitej śmietany? Moja babeczka też jest gotowa. Mam nadzieję, że ten lifehack mnie nie zawiedzie i że babeczka faktycznie okaże się pyszna. Wygląda dobrze. Mary powinna to docenić. Jestem pewna, że moja wnuczka dokona właściwego wyboru, bo moje babeczki są najlepsze. Mm, od czego by to zacząć? Babeczka w kubku? To dziwne, ale wygląda dobrze. Spróbujmy. No, taka sobie. Okej, co my tu jeszcze mamy? Spróbujmy tego. No nieźle, ale nie jestem zachwycona. Wow, jaka ogromna babeczka! Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jest pyszna! Tak, ta babeczka jest zdecydowanie najlepsza. Babeczka szefowej wygrywa. Nikt nie oprze się takiemu deserowi. Znowu mamy dużo składników. Co robimy tym razem? Zupę? A jaka jest twoja ulubiona zupa? Napisz w komentarzach, a może w następnym filmiku nasi bohaterowie zrobią właśnie twoje ulubione danie. Wygląda na to, że szefowa całkiem na serio podchodzi do robienia zupy. Spójrzcie, ile ma różnych składników. Ale nie można zrobić żadnej zupy bez wody, prawda? Teraz troszkę śmietany i masła. I to wszystko. Dodajemy jeszcze przyprawy. Spokojnie, szefowo. Wygląda na to, że lista składników tej zupy jest naprawdę długa. Teraz krewetki. Super. Jane chyba naprawdę dobrze się bawi. Czas, żebyś wzięła się za gotowanie, Jane. Babcia już pokroiła wszystkie potrzebne warzywa. Wygląda na to, że czeka nas zupa grzybowa. Założę się, że babcia sama zebrała te grzyby. Wspaniale. Dodajemy śmietankę i mielimy. Świetnie. Jaką fajną zupę zrobiła babcia. Kurczę, nie zapamiętałam przepisu. Potem chyba to wrzuciła do środka, prawda? A może to? Smakuje nieźle, ale nie chcę tego. O, mam! To mi się na bank przyda ser. Wrzucamy go tutaj. I mieszamy. Dokładnie mieszamy. To gotowanie zupy nie jest takie trudne. Teraz wrzucę trochę marchewki. Ekstra! Ojej, to urządzenie jest wspaniałe. No to jedziemy. Mieszamy dalej. Myślę, że nadszedł czas, aby nakładać. Ta zupa jest doskonała. Przy okazji to mój popisowy przepis. Co o tym sądzisz, babciu? Co za amatorki.
Pozostała już tylko dekoracja. I voila! Czyja zupa zdobędzie serce Mary? Zupa Jane jest bardzo niezwykła. Zupa grzybowa babci wygląda cudownie, ale wykwintna zupa szefowej wygląda równie dobrze. Wszystko zależy od ciebie, Mary. Zacznę od tej, dziwnie pachnie. Ble, czy to grzyby? Nienawidzę grzybów. Następna. Co my tu mamy? Wygląda ciekawie.
No.
Nie, to wcale nie to. Teraz trzecia zupa. Wygląda jakoś ohydnie, ale spróbuję. Wow, to najlepsza zupa, jaką kiedykolwiek jadłam. Tak, to zwycięzca. Wow, Jane, gratulacje, co za niesamowita wygrana. Dobra, dziewczyny, rozpoczynamy wyzwanie. Ja nacisnę pierwsza. Kocham niebieski, oby ta miłość mnie nie zawiodła. Ciekawe, co mi się trafi.
Okay.
Miranda bez urazy, ale niebieski cię zawiódł. Coś z tego wiaderka może było kiedyś pyszne, ale teraz... Chociaż może ci się poszczęści i coś jednak wygrzebiesz. Co to ma być? Tak nawiasem mówiąc, nie rzuca się śmieci tam, gdzie ktoś siedzi. To podłe. Fu, jak śmierdzi. Nie wolno tak robić.
P U.
Zgodnie z naszymi zasadami można, ale cuchniesz, idę do Emmy. Nie będę wymyślać, wybieram najbardziej intensywny kolor, czerwony. Emmo, intuicja cię nie zawiodła. Kryje się tu coś bardzo fajnego. Co prawda nie smakołyk, nie zabawka, coś jeszcze lepszego. Wow, to pieniądze! Będę bogata! Tak, Emmo, gratulacje, trafiłaś w dziesiątkę w pierwszej rundzie. Ojej, jestem nawet super bogata. Nikt mnie nie przebije. Emma, tak bardzo się cieszę. Milcz, daj mi się nacieszyć wygraną. Mam teraz kasy jak lodu, ale mi się poszczęściło. Ile pieniędzy! Rewelacja! Co to za smród? Miranda, ty nadal grzebiesz w tych śmieciach. A co mam robić? Tak w ogóle to udało mi się znaleźć czapeczkę i trochę tiktaków.
Mam też przepychacz, który bardzo przypomina mikrofon. La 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 la. Widzę, że dobrze się bawisz, ale jestem zmuszony użyć dezodorantu. Ten okropny zapach bardzo szybko się rozprzestrzenia. Ej, spadaj stąd! To moje pudełko. Dziewczyny, pora na drugą rundę. Mam nadzieję, że tym razem mi się poszczęści. Mirando, masz rację. W końcu i do ciebie szczęście się uśmiechnęło. Pyszna impreza.
Could you please?
Bułeczki? I co mam z nimi zrobić? Suche nie są zbyt dobre. A kto powiedział, że będą suche? Wjeżdżają kiełbaski. Zestaw na hot doga gotowy. No takie coś to ja rozumiem. Czuję, że czeka mnie zacny obiad. Ale dużo kiełbasek. Ekstra. No to zaczynam. To jeszcze nie wszystko. Hot dog bez sosu nie istnieje. Mam dla ciebie ketchup i musztardę. Ej, hola hola! Dlaczego wylewasz to na mnie? No dobra, wytrę się bułką. Cały sos trafi do hot dogów. Wielkie dzięki. Dawno nie byłam tak szczęśliwa. Pyszności. Miranda, bardzo się cieszę. Teraz kolej Emmy.
Hello!
Tym razem nacisnę żółty przycisk. Przypomina mi słońce. To była zła decyzja. Wkopałaś się w stertę śmierdzącej ryby. Jedna rybka? Nie wierzę. Na pewno pojawi się ich więcej.
You.
Dobrze, że mam tu parasolkę. Może Emma nie będzie śmierdzieć, ale jej pudło to prawdziwa śmierdząca katastrofa. No i co dalej? Mam tak siedzieć i gnić razem z tymi rybami?
Wait a minute.
Nie, no mam dla ciebie niespodziankę. Nowego przyjaciela. Nazywa się Puszek. Mam nadzieję, że się dogadacie.
Ojej! On chce mnie zjeść! Spadaj stąd! E, szczerze mówiąc, jest troszkę narwany, ale na pewno się polubicie.
Okay.
No, jak się masz, Mirando? Świetnie, panie prowadzący. Zostawiłam dla pana hot doga. Wielkie dzięki. Bardzo dobry.
Thank you.
Wiem, po co ten kot. Zje wszystkie ryby. On zjada ryby, a ja hot doga. Palce lizać. No, która tym razem jako pierwsza wciśnie przycisk? Ja już wybrałam swój kolor. Mam nadzieję, że niebieski mnie nie zawiedzie.
Come on!
Pod tym przyciskiem kryje się coś bardzo smacznego i wykwintnego. Makaron z serem. Czuję w powietrzu zapach Włoch.
What?
Ale makaron bez dodatków jest bez smaku.
Awesome!
Przecież mówiłem, że jest z serem. No teraz to już inna bajka. Obiad jak z prawdziwej restauracji. Jakie pyszne. Myślałaś, że to wszystko? Jesteś w błędzie. Jest jeszcze sos. Mogliśmy się bez niego obejść. Mam całą głowę w keczupie. Wybacz mi, droga Emmo. Nie wiem, co mnie napadło. Mam nadzieję, że nie jesteś na mnie zła. Ale zupełnie zapomniałem o bazylii. To twój największy błąd. No dobra. Mirando, idę do ciebie. Teraz ty naciśniesz przycisk. Oby też mi się trafiło coś do jedzenia. Umieram z głodu. No i rzeczywiście trafił ci się smakołyk. Włoska pizza. Lepiej być nie mogło. Ojej, uwielbiam pizzę, ale po co nią tak rzucać? Mam w niej całą twarz.
Sorry.
Yy, to było niechcący. Widocznie kiepski ze mnie kucharz. Ale za to niezły prowadzący najśmieszniejszego challenge'u w historii. Dziewczyny, macie jeszcze jedną szansę na super wygraną. I zamierzam ją wykorzystać. Nie zawiedź mnie, czerwony guziku.
What?
A jednak klops. Dawno nie robiłem prania. Myślę, że przyszła pora.
Co to ma znaczyć? Jakieś brudne koszulki i skarpetki? Okropność! Tylko nie zapomnij o proszku i wodzie, bo nic z tego nie wyjdzie. Ale ja o tym pamiętam. Ej, co ty wyprawiasz? Chyba nie zamierzasz robić tutaj prania. A jak myślisz? Po co tu przyszedłem? Nie mam czasu na robienie prania w domu. Zatkaj uszy, bo może być nieprzyjemnie. Dodamy wody. Co to ma być? No to zaczynamy. Idealnie, zabawnie i pożytecznie. Mirando, twoja kolej. No dobra. Masz farta, czeka na ciebie ogromny, pyszny i bardzo apetyczny tort. Wyobraź sobie, że masz urodziny.
Could you please?
Tylko nie przegap swojej szansy. Łap go! Po raz drugi rzucasz we mnie jedzeniem. Jak ci nie wstyd? Zaraz ci coś pokażę. Trzymaj, sztuczne ognie wprowadzą cię w jeszcze lepszy nastrój. A na koniec mały pokaz fajerwerków. Mirando, jesteś gotowa? Koszmarna impreza. Daj spokój, wyluzuj się. Na pewno nie gorsza niż moja. Zabieraj swoje skarpetki, majtki i koszulki. Teraz są czyste. Ja też. Super, to moje ulubione marshmallows. Zgadzam się, są niesamowite. Tak, ale dlaczego wy macie ich tyle, a ja mam tylko jedną piankę? Ale już wiem, jak ją zjem. Wszyscy lubią pieczone marshmallows, więc zamierzam je zrobić. Ale nie będą to tylko pieczone pianki. Wykorzystam je jako sos do tych ciasteczek. Mmm. Jakie to jest pyszne. I nie potrzebuję waszych stosów marshmallows. Może się zamienimy? E, dobra. Świetnie, ale to pachnie. Zamierzam wymieszać całą tę górę marshmallows z czekoladą. A pomoże mi w tym ostry sos Tabasco. Ostry sos? Ale dlaczego? Zaraz się dowiesz. A! Ona zaraz spłonie! Razem ze wszystkimi marshmallows. Spokojnie, wszystko jest okej. Teraz mam całą miskę sosu do krakersów.
Stój! Oj, chyba przeliczyłam swoje siły. Co robisz? Dlaczego mnie popchnęłaś? Nie chciałam. Zamienimy się może? Nie mam nic przeciwko. Świetnie. Teraz ja też mam pyszne ciasteczka z roztopionymi marshmallows. Masz ich tak dużo. Możesz się nimi podzielić ze mną. Co za łakomczuch. I w dodatku taki niegrzeczny. Ach, zrobię jeszcze troszkę sosu. Znowu robi coś pysznego. Chyba tym razem spróbuję koktajlu, a nie sosu. Jesteś geniuszem! Dodam jeszcze kilka składników. Truskawki i cukierki będą idealne. A całość można też polać bitą śmietaną. Wygląda przepysznie. Jak apetycznie! Daj mi spróbować! Mnie też! Uspokójcie się, jedzcie swoje pianki. O, moje ulubione Doritos! Co za paczka, jest ogromna! A moja jest całkiem malutka. Szkoda, ale ja będę jadła swoje. Mmm, to jest pyszne. Ja też już nie mogę wytrzymać. Potrzebuję tabasco. Ej, ostrożniej! Wow, jak dużo ostrego sosu! Wiem, ale jestem odważny, więc żadne tabasco nie jest mi straszne. Powodzenia! Dzięki, przyda mi się. Ale to jeszcze nie wszystko. Doritos można zanurzyć w bardzo smacznym sosie. Wtedy będą jeszcze bardziej pyszne. Pyszne? No to daj mi też spróbować. Co? Pyszne? To przecież ogień! Jakie to jest ostre! Co się dzieje? Nie będziesz więcej podkradać mi chipsów. Muszę to teraz czymś zajeść. Nie pomaga. Dajcie mi wodę! Trzymaj sos, to może pomóc. Daj mi go, pospiesz się! A on też jest ostry. Jak ty to jesz? Jaka ty jesteś słaba. Julia, teraz ty. Tak, ale ja mam tak mało chipsów. Żartujecie sobie? To tylko jakieś okruchy. Rzeczywiście. Wow, szczęściara ze mnie. Te chipsy są ogromne. Na pewno się nimi najem. Teraz moje wyglądają naprawdę żałośnie. Arbuzy są oczywiście fajne, ale tylko wtedy, gdy są duże. Jak u mnie. Ja mam naprawdę dużego. Wow. Tak, jest naprawdę gigantyczny. Może masz większego, ale mój arbuz jest równie smaczny.
Mmm, jest bardzo soczysty i pyszny. Samo jedzenie arbuza jest nudne. Więc... coś wymyśliłem. Co ty robisz? Po co ci ta dziura w arbuzie? Potrzebuję jej do wypicia pysznego soku. Jakie to jest pyszne. Charlotte, tylko ty zostałaś. Wiem, ale będę jadła arbuza po staremu. Łyżką. To jest takie dobre. I pyszne. I takie soczyste. Fajnie. Ekstra. No tak, wygląda fajnie. Nie tylko wygląda, ale takie jest. Można jeszcze wlać do tego arbuza jakiś pyszny napój gazowany. Dzięki temu będzie smakować jeszcze lepiej. Dodam jeszcze trochę. Jakie fajne! Z chęcią bym spróbowała takiego arbuza. To właśnie zamierzam zrobić. To jest po prostu magiczne. W takim razie my też spróbujemy. Nie, to wszystko jest moje. Nie chcę się z nikim dzielić. Chciwuska. Może podrzucimy jej trochę mentosów? Jestem za. A co ty zrobiłeś? Jestem teraz cała mokra i strasznie lepka. Świetnie, Nutella, ale dlaczego tak mało? A łyżka wręcz przeciwnie, jest taka duża. A ja mam idealne połączenie i łyżka jest w porządku i słoik Nutelli. Zgadzam się, spójrzcie tylko, ile ja mam Nutelli. To jest po prostu wspaniałe. Tak, to naprawdę fajne. Bardzo fajne i jakie pyszne. Spójrz na niego, on już je, a ja mam taką małą łyżeczkę, więc się zamieńmy. Bo ja mam ogromną. Nie ma mowy o zamianie, to niezgodne z zasadami. Dzięki temu na pewno się nie wymienicie. Co to za znęcanie się? Jak ci nie wstyd? No dobra, chyba będę musiała jeść w ten sposób. Jest dobre, ale mam dość jedzenia tą łyżką. To jest naprawdę męczące. Wiem i podoba mi się na to patrzeć. Palcem też niewygodnie się je. Choć Nutella jest bardzo smaczna. Może przegryziemy te sznurki? Zgadzam się, to może nam pomóc. Chyba trzeba było zakleić im też buzię. Mogłyśmy je tak po prostu rozwiązać? Proponuję teraz związać tego geniusza. Zgadzam się. Nie bądźcie takie okrutne. A teraz zakleimy ci usta. Żebyś mniej gadał. Mm, mm, mm. Patrz sobie, a my będziemy jeść twoją Nutellę.
Jak fajnie, to moja ulubiona guma. A ja mam jej tak dużo. To ja mam dużo, jest ogromna, a twoja guma to nic w porównaniu z moją. No to podziel się. Zabieraj ręce, to moje.
Okay.
Dobrze, w takim razie zaczynam. Trzeba otworzyć wszystkie opakowania przed przeżuwaniem. Ej, dlaczego rzucasz nimi we mnie? Przepraszam, nie chciałam. Teraz ja. Ostrożnie, to boli. Przepraszam, to niechcący. Nie dość, że mam największą, to jeszcze mam najsmaczniejszą gumę. Teraz ja mogę spróbować mojej huby buby. Jakie to jest pyszne. Moja też będzie pyszna. Ale nadal tak bardzo chcę spróbować twojej gumy. Chcesz trochę? Proszę bardzo. Jakie to niegrzeczne. Daj spokój. Skończyłam. Muszę wziąć trochę od Ethana. Nie dotykaj tego. Co ty zrobiłeś? Dlaczego plujesz? Żebyś niczego nie podkradła. Na mnie też napluł. W ogóle nie ma kultury. Przestańcie gadać i zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham. O nie, pochłonie nas wszystkich, a potem wybuchnie. Musimy go przebić. Musicie przyznać, że to było zabawne.